Siemaneczko, cześć, witam na kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o spalaniu Audi A sześć C sześć. A sześć C sześć z silnikiem trzy zero T F S I, czyli V sześć z kompresorem, trzysta koników, automat sześciobiegowy w sedanie. No i zobaczymy, ile to spala, ile spala faktycznie w porównaniu do komputera, więc zapraszam Was bardzo do oglądania. Bezpośrednio po zakupie auta zrobiłem traskę prawie siedemset kilometrów i tam zrobiłem pierwszy pomiar. To jechałem sam, e, mniej więcej sto dziesięć sto piętnaście na godzinę. Były fatalne warunki, więc tutaj Wam pokażę spalanie, jakie było na tej trasce. Następnie po zakupie auta, kilka dni po, udaliśmy się z rodzinką na drugi koniec Polski, w tą i z powrotem. To wyszło około tysiąc czterysta kilometrów. Były nas cztery osoby plus bagaże, praktycznie zero wiatru, temperatura koło zera. Niestety na samym początku trasy musiałem dwa razy ostro hamować i już jedna tarcza się zwichrowała. No i było czuć bicie przez całą drogę, więc nie będzie pomiarów super mega wypasionych, y, prędkości. Będą to standardowe prędkości, takie jakie można osiągnąć na naszych, powiedzmy, polskich drogach i najwięcej z nas kierowców takie ma, czyli sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Pokażę Wam również, jak bardzo różni się spalanie rzeczywiste od tego, co pokazuje komputer. No i pokażę Wam, ile to pali w mieście. <laughs> Także troszkę wciąga. Jest to i tak według mnie bardziej ekonomiczne niż cztery dwa, które posiadam jakby w A sześć C pięć. Mimo iż tutaj nie ma gazu, no, no, no to i tak mniej więcej to wychodzi w moim jakby obliczeniach na to samo. Ale już Wam wszystko pokazuję, zapraszam na oglądanie. A jeszcze szybciutko, zanim przejdziemy, jestem ciekaw, ile Wasze furki palą, także piszcie w komentarzach, jak to jest w Waszym przypadku, jaki silnik, jakie auto. No jestem ciekaw, jak tutaj wychodzi właśnie te większe silniki i większe moce, jak wychodzą w porównaniu z innymi silnikami, także dawajcie znać w komentarzu. No i oczywiście łapka, komentarz, subskrypcja, będzie miło widziane. Dzięki. Czas na w sumie drugie już tankowanie, bo pierwsze było od razu po zakupie auta, siedemdziesiąt dwa litry. Tu mam sześćset siedemdziesiąt jeden kilometrów przejechane. Mm, teraz ten mały trip to widzicie dziesięć kilometrów po mieście, no to spalanie no prawie osiemnaście litrów. E, sześćdziesiąt kilometrów jeszcze zasięgu zostało, a drugi trip łączny dziewięć przecinek osiem litra. Także tak to się na razie tutaj kształtuje sobie. Także ja w sumie zatankuję teraz do pełna i dopiero wtedy obliczę, czy faktycznie ten komputerek pokładowy pokazuje dobrze, czy nie. Zobaczymy.
No i powiem wam, sześćdziesiąt osiem litrów weszło. sześćset siedemdziesiąt kilometrów przejechane. Dobra, muszę zjechać tutaj ze stacji benzynowej. Myślałem, że trochę mniej wejdzie. Myślałem, że wejdzie z sześćdziesiąt pięć litrów, a tu weszło sześćdziesiąt osiem. Także sporo, sporo, sporo. Ponad cztery stówki weszły. sześćset kilometrów prawie zrobione. pięćset siedemdziesiąt trzy dokładnie. Średnia prędkość sto czternaście kilometrów. Tempomat na sto dwadzieścia pięć ustawiony. I spalanie dziewięć litrów wyszło średnio. Całkiem przyzwoicie. pięćdziesiąt jeden i pół litra zatankowane. sześćset siedem kilometrów zrobione. Zerujemy, jedziemy dalej. Dobra, robimy test spalania przy stu czterdziestu na tempomacie. Nie wiem, zrobimy go przez kilka kilometrów. Ja tutaj pokasuję te wszystkie rzeczy, żebyście widzieli. No i za te kilka kilometrów pokażę wam, jak to wygląda i zrobimy następny test. Także tu już jedziemy. Jak widzicie, minus półtorej stopnia. Kilometry też widzicie na liczniku, żeby nie było. I ja mam tempomat, później średnią prędkość też wam tutaj pokażę. O, tutaj to jest średnia prędkość po teraz skasowaniu, żeby nie było, także będzie sto czterdzieści. I mówię, kilka kilometrów, górki, dołki, zobaczymy, co wyjdzie. Dobra, pomiar dalej się robi. dwadzieścia trzy, prawie dwadzieścia cztery kilometry przejechane. Średnia prędkość sto czterdzieści na tempomacie. Spalanie dziewięć dziewięć, obroty prawie dwa i pół tysiąca. Także można powiedzieć, że dyszka. To jest oczywiście to, co pokazuje komputer, a jaki jest margines błędu na tym spalaniu, to szczerze mówiąc nie wiem. Eee, jak będzie dogodny moment, to zrobimy spalanie przy troszkę większej prędkości. Szybka aktualizacja. siedemdziesiąt kilometrów przejechane z prędkością sto czterdzieści, dziesięć litrów. Teraz tu chwilę zwalniamy, bo trzeba zjechać, ale dziesięć litrów wyszło, tak jak mówię, sto czterdzieści średnia prędkość, siedemdziesiąt kilometrów przejechane. Zobaczymy, jak będzie przy stu trzydziestu na tempomacie. Tak samo skasujemy średnie spalanie, średnią prędkość i dystans. I zobaczymy za kilka kilometrów.
Prawie czterdzieści cztery kilometry zrobione, sto trzydzieści tempomat. Tak jak widzicie, średnia prędkość sto trzydzieści i dziewięć litrów. Litr różnicy praktycznie pomiędzy sto trzydzieści a sto czterdzieści, ale zobaczcie, jakie obroty tu są. dwa tysiące dwieście niecałe obrotów w porównaniu do dwa i pół tysiąca praktycznie przy stu czterdziestu. Także to się wydaje, że chyba najbardziej optymalna prędkość jest właśnie ta sto trzydzieści na godzinę. Hmm, ciekawe. Zobaczmy jeszcze takie ustawienie. Kasujemy, kasujemy i kasujemy. I zobaczymy, co tutaj wyjdzie. No niestety wyprzedzające się tiry zepsuły pierwszy pomiar, to jest drugi na odcinku piętnastu kilometrów prawie, sto pięćdziesiąt, dziesięć przecinek sześć litra. No to jeszcze, żeby było urozmaicenie, sto trzydzieści pięć, e, na tempomacie ustawione, prawie czterdzieści kilometrów przejechane w ten sposób. Także widzicie, sto trzydzieści pięć średnia prędkość, dziewięć przecinek dwa litra i jakieś dwa tysiące trzysta obrotów. Całkiem spoko, ta prędkość jest taka całkiem, całkiem przyzwoita i spalanie również. A takie spalanko mam rano na odcinku siedmiu kilometrów przy dojeździe do pracy, dziewiętnaście kilometrów na godzinę średnia prędkość i siedemnaście przecinek trzy litra. Myślę, że jakbym jeszcze troszeczkę pojechał, to by spadło do czternastu, trzynastu, ale na więcej bym tutaj nie liczył, nie? No i jest też zima, więc troszeczkę więcej, e, zawsze to wciągnie. Zobaczcie, jest plus dwa, jak ruszałem było półtorej, a w nocy było na minusie. Tak więc nie ma tragedii w porównaniu z cztery dwa. No i kolejne tankowanie za mną. czterysta sześćdziesiąt trzy złote, siedemdziesiąt prawie jeden litrów, dziesięć groszy na litrze. Mi tutaj zeszli, czyli siedem złotych łącznie taniej. E, to już od początku już któreś tankowanko. Kasuję tutaj i przeliczę też jeszcze, ile to wyszło nie z licznika, tylko z faktycznie, mm, jakby, e, spalonego paliwka. Bo tak jak teraz spojrzę, sekundeczka, no to z całości przejechanych dwa tysiące sto trzydzieści siedem kilometrów średnie spalanie dziewięć siedem powinno wyjść, więc no zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy.
No jeśli chodzi o takie rzeczywiste spalanie, to już Wam pokazuję. Moja pierwsza traska po zakupie auta wynosiła sześćset sześćdziesiąt dziewięć kilometrów. E, auto zatankowałem do pełna, weszło mi wtedy sześćdziesiąt, e, tfu, siedemdziesiąt dwa, e, litry. Przejechałem te sześćset sześćdziesiąt dziewięć kilometrów i zatankowałem samochód, weszło sześćdziesiąt osiem litrów. Spalanie na kompie pokazywało mi dziewięć przecinek osiem litra i tak jak mówię, to była prędkość sto dziesięć do stu trzydziestu. Pogoda pieska, padało, śnieg z deszczem, śnieg, gołoleć, więc jechałem wolno i nie znałem samochodu. Realne spalanie dziesięć jeden, czyli tutaj różnica jakby nie jest duża ogólnie w, w całym tym spalaniu. No to jest zero przecinek trzy, zero przecinek pięć litra, także naprawdę, e, nie ma tragedii, e, i to spalanie przy tej prędkości też jest takie, powiedzmy, znośne. Jeśli natomiast chodzi o spalanie całkowite, jakie mam, to już Wam pokazuję. Przejechałem łącznie już ponad dwa tysiące sto trzydzieści siedem kilometrów. Po lewej stronie tutaj widzicie tankowania, jakie zliczyłem, łącznie dwieście dziewiętnaście litrów. I na tych dwustu dziewiętnastu litrach przejechałem dwa tysiące sto trzydzieści siedem kilometrów. Spalanie z komputera wyszło dziewięć przecinek siedem litra, spalanie z tankowań wyszło dziesięć przecinek dwa litra. Czyli pół litra różnicy, dalej mieścimy się w normie. No według mnie wynik jest naprawdę fenomenalny. Tak jak mówię, troszkę szkoda mi, że tak wolno musiałem jechać, bo długo zeszło. Chciałbym cały czas utrzymywać tą prędkość sto czterdzieści, a tutaj większość czasu musiałem się trzymać, e, mniejszych ze względu na tą tarczę i na warunki atmosferyczne, ale to pozwoliło <laughs> zaoszczędzić, e, te kilka litrów. Ja jestem bardzo zadowolony ogólnie z tego spalania i, i, i pierwsze wrażenia z tego silnika, no trzy zero T F S I, trzysta koników, automat sześciobiegowy, jak najbardziej petarda. Gdyby to było siedmiobiegowy automat, no to w ogóle by było mega, mega, e, fajnie, ale nic, nic absolutnie nie narzekam. Jestem ciekaw waszego spalania, jak to wygląda w waszych furkach, jakie silniki, tak jak wspomniałem, ile, ile to pali. E, no ja, tak jak mówię, jestem bardzo zadowolony. E, mam nadzieję, że się Wam podobał materiał. Starałem się go zrobić jak najbardziej rzetelnie, żebyście widzieli, na ilu kilometrach mierzyłem, żeby nie było to na odcinku tam kilometra, bo wiadomo, górki, dołki i tak dalej, więc starałem się to robić na większych odległościach, żeby wszystko było widać. E, ja tymczasem zabieram się do skrobania. I cóż, dzięki wielkie za oglądanie. Będę wdzięczny za subskrypcję, komentarz, lajka. Dzięki, trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!